Cześć, nazywam się Tymoteusz Staniek i zapraszam Państwa na mój nowy cykl filmowy, w którym będę rozmawiał z kandydatami do Mikołowskiej Rady Miejskiej. Dzisiaj ze mną jest Łukasz Hirsa.
Dzień dobry.
I Łukaszu, e, może byś przedstawił się, co robisz pokrótce.
Jasne. No to nazywam się Łukasz Hirsa, jestem kandydatem do Rady Miejskiej Mikołowa z okręgu drugiego. Tak naprawdę wziąłem się stąd, że angażuję się w życie miejskie i dostałem propozycję, z której skorzystałem. Od wielu lat jestem szefem sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Angażuję się w różne inicjatywy, naprawdę, bo odkąd pamiętam, jak tylko się coś dzieje i mam możliwość się dołączyć, to się dołączam. No w wolnej chwili gram w tenisa, w hokeja, jestem pasjonatem muzyki różnej, więc jakby dużo się dzieje i, i, i wszędzie pełno tak <laughs> naprawdę.
No właśnie, ludzie bardziej Cię chyba kojarzą ze szefowania sztabem WOŚP-u Mikołowskiego. To chyba też jest taka całkiem długa historia w Twoim życiu.
No szefem jestem pięć lat, w sztabie jestem osiem, natomiast już dużo wcześniej byłem wolontariuszem, tym, tym zbierającym do puszki. Także WOŚP, WOŚP jest co roku, no od myślę, że spokojnie nastu lat gdzieś tam, gdzieś tam we mnie i, i, i no jakby dokładam tą cegiełkę do.
Czyli wolontariat nie jest Ci obcy, można powiedzieć.
Totalnie nie. Jestem harcerzem od szóstego roku życia, to znaczy aktualnie jakby już, już gdzieś tam się rozeszły nasze drogi, ale to całe środowisko wolontaryjne jest jak najbardziej we mnie. I...
Jasne, rozumiem. To powiedz mi, dlaczego kandydujesz tak naprawdę? Jakie są Twoje motywy? Skąd taka decyzja? Bo jesteś osobą młodą i w zasadzie często, jeżeli widzimy osobę młodą, no to ona jest tak naprawdę przez te osoby ze dłuższym stażem może nie demotywowana, ale mm, tak zniechęcana, można tak powiedzieć, do startowania, no bo co ty młody możesz wiedzieć o życiu? Ja mam tutaj zapas, szereg wiedzy. Czy to jest może dobra kontynuacja, dobry początek w ogólnopolskiej polityce, że młodzi również garną się do takiej polityki mniejszego szczebla?
Dobra, to pierwsze będzie taka informacja zza kulis trochę. Gdzieś dwa lata temu z kumplami stwierdziliśmy, robimy swoją listę i startujemy do Rady Miejskiej. Oczywiście było to całkowicie dla żartu zrobione, chociaż już tak niewiele brakowało, żebyśmy naprawdę to zrobili. No ale dostałem propozycję jakby od, od O K S u, żeby, żeby z nimi startować. I nie wiem, chyba z półtora miesiąca się zastanawiałem, czy, czy skorzystać z tej propozycji, czy spróbować. Mm, tak jak mówisz, młody do Rady Miejskiej, halo, co ty możesz wiedzieć o życiu, czemu idziesz, czemu to robisz? Stwierdziłem, że Młodzieżowa Rada Miasta kończy się na tym osiemnastym roku życia. Od osiemnastego w górę idziemy do normalnej rady. Ja już mam te dwadzieścia pięć lat, w tym roku dwadzieścia sześć, więc też już coś tam za sobą mam. Jakby nie patrzę z, z pryzmatu nastolatka, tylko jednak już, już młodego dorosłego, bym powiedział.
Pewnym doświadczeniem.
Dlatego myślę, że taki głos w Radzie Miejskiej też jest potrzebny. Jestem, tak jak powiedziałem, pasjonatem muzyki i kultury, więc chciałbym skierować też Mikołów do młodych. No to jak to zrobić? Być w Radzie Miejskiej i próbować nakierowywać rządzących na, na tą grupę młodych.
To w takim razie jakie są twoje postulaty?
No, możemy zacząć od tej kultury właśnie. <laughs> Dla mnie stworzenie strefy kultury, która byłaby alternatywą do, do wydarzeń na rynku. Wiem, że tu mieszkańcy nie są zadowoleni z koncertów.
To takie dosyć kontrowersyjne podejście.
Późno wieczorowo, no niejednokrotnie był film i policja przyjeżdżała, <laughs> że jest po ciszy czy coś. A taka, taka strefa kultury gdzieś na obrzeżach z łatwym dojazdem byłaby ciekawą propozycją.
Czyli rozumiem, to by było w, e, może nie w kontrze, ale uzupełnieniem Krawczyka dwadzieścia jeden?
To by było taki, taki trójkąt, nawet bym powiedział, że rynek, Krawczyka i miejsce trzecie.
I trzecie miejsce.
Gdzie, to, gdzie nie przerzucamy całego rynku tam. Robimy to równocześnie, równolegle i, i to by był taki mój pierwszy, pierwszy aspekt, który chcę. Drugi, przed sekundą powiedziałem o tym dojeździe. Dla mnie ważna jest komunikacja miejska, wykorzystanie jej, dojazd do sołectw, dojazd do ościennych miast, stworzenie sieci mikrobusów. Jest to na pewno jeden z postulatów, które chciałbym po prostu wprowadzić i zadbać o to. Prosty przykład, mamy Śląski Ogród Botaniczny, nie ma jak tam dojechać. Jak ktoś nie ma auta, teraz na szczęście jest rower, <laughs> bo, bo otworzyli tę ścieżkę.
Za chwilę będzie rower metropolitalny.
Będzie, będzie. Yy, Dlatego autobus, yy, chociażby dla osób niepełnosprawnych czy starszych, jest koniecznością, żeby dojeżdżać do ważnych punktów Mikołowa.
Wspomniałeś również o sporcie.
Tak, sport. Dostosowanie obiektów sportowych na terenie Mikołowa, między innymi lodowiska. Mamy ocieplenie klimatu, można się kłócić, bo nie, <laughs> kontrowersyjne. Widzimy tą pogodę za oknem. Mm.
No tak, bo dzisiaj trzeba powiedzieć, bo dlatego, dlaczego jesteśmy w Herbatece i dziękujemy bardzo, że nas przygarnęła. No niestety plany się zmieniły i za oknem leciała przed chwilą krupa śnieżna.
Tak, ja jestem tak ubrany, bo myślałem, że będzie wiosna. <laughs> Więc dostosowanie lodowiska do potrzeb, zadaszenie, porządniejszy sprzęt na, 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 na oziemnianie tego lodu. Kolejna sprawa, bieżnia, która jest oświetlana non-stop, natomiast tam nie biega, tam nie biegają ludzie non-stop i w jednym z miast, nie pamiętam teraz w którym, jest opcja wyślij es em es a, świeci się oświetlenie. Biegam i przez godzinę jest ten. Chcesz biegać dłużej? Znowu es em es darmowy i znowu się zapali na kolejną godzinę. Myślę, że to jest ciekawe rozwiązanie i ekologiczne, i ekonomiczne.
dla miasta, więc jakby dostosowanie różnych. No, otwarty basen w Mikołowie też raczej <laughs> odstrasza niż przyciąga. Tutaj jak mam wybór, to z znajomymi jedziemy na Żabkę, do Łazisk, a, a, a szkoda, bo mamy piękny, piękny teren w środku parku, więc czemu z tego nie korzystać, prawda?
Słyszałem również, że chciałeś wybudować tor do rolkowiska albo przystosować jakąś część miasta.
Tak, no jakby nie jest to tajemnicą, że jeździmy na Muchowiec. Jak ktoś chce jechać na rolki, albo Muchowiec, albo Gostyń. Więc myślę, że taka półtora kilometrowa, jakaś pętelka, jakiś z fajną nawierzchnią asfaltową, żeby się dało, żeby to nie było też górki, dlatego żeby mniej i bardziej zaawansowani ludzie mogli skorzystać. Myślę, że to jest fajna i ciekawa forma spędzenia czasu dla osób w każdym wieku, naprawdę, bo no, po samym Muchowcu to widać w Katowicach.
Porozmawiajmy teraz o bezpieczeństwie, bo w jednym swoim, ze swoich wpisów um, poruszyłeś temat e, przejść dla pieszych. E, Ja powiem szczerze, e, widziałem te przejścia, bo praktycznie codziennie dojeżdżam do Bytomia i ze swojej, e, patrząc strony, ja już ich tak naprawdę nie zauważam. Pierwsze kilka tygodni e, było rzeczywiście dostrzegalne, ale już później człowiek się przyzwyczaja. No, w zasadzie jak rzeczywiście przejeżdża się kilkukrotnie nawet tą samą trasą, no to człowiek nie widzi tych, um, tych ludków, można powiedzieć. No, jeszcze jest, też jest kwestia może takiego czyszczenia, no bo to jednak jest materiał, który się czy zrywa przy y, szybkich ulicach. E, czy to jest dobry pomysł?
Y, Tutaj się muszę uderzyć w pierś, y, ponieważ byłem w tym Bytomiu, zwróciłem na to uwagę i mi się to bardzo podobało. Uważałem, że jest to bardzo bezpieczne. Y, Po wrzuceniu tego postu, jakby on nie opierał się tylko na tych ludkach. Chodzi mi o ogólne, tak, stworzenie bezpieczeństwa na drogach i na ulicach osiedli.
Przejścia sugerowane.
I mówię to z, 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 jakby z, z pozycji kierowcy, nie pieszego. Mnie bardzo denerwują ulice, chociażby Żwirki Figury, gdzie, gdzie się jedzie, tam są drzewa i tam jest ktoś na czarno ubrany wychodzi z zaskoczenia. Tak, teraz jest ten sierżant po, położony, że jakby trzeba zwolnić, wiadomo, ale jest wiele przejść i, i, i ścieżek, które, yy, które no, wymagają poprawy.
Mhm.
Natomiast te chłopki, po wrzuceniu tego posta odezwał się do mnie stary znajomy z liceum, yy, który nie, właśnie pisał pracę magisterską na temat przejść i znalazł badania, yy, które udowadniają, że to bardziej przeszkadza niż pomaga, to w Bytomiu.
Zadowolony czy raczej... Aha, okej. Okej.
Yy, że robi się łuna nad, nad tym odblaskiem i jeszcze bardziej przeszkadza. I okej, okay, jakby tu się uderzam w pierś, że, że jakby mi się pomysł podobał, jak byłem tam dwa razy i dwa razy zwróciłem to uwagę, ale rzeczywiście, skoro są badania, skoro są dowody, trzeba z tego korzystać, więc alternatywną opcję trzeba znaleźć, yy, którą można wprowadzić.
Mhm. Mhm. Jasne. No w zasadzie teraz ulica Wyszyńskiego bodajże, albo ta, która biegnie przy Bazylice w Mikołowie, to ona, jak teraz przejeżdżałem, to rzeczywiście jest bardzo fajnie doświetlona, są tak zwane przejścia wybudzane, to znaczy jak człowiek przechodzi, no to rzeczywiście mruga, tak, i cała ulica jest, więc to, to rzeczywiście daje radę, aczkolwiek pewnie jest o wiele bardziej e, kosztowne.
Mruga. Z jednej strony tak, większość jest na, na panele słoneczne, yy, więc myślę, że w, jak, w jakimś okresie czasu to się raczej, z, może nie, że jest tańsze, ale no nie pobiera stałych opłat i myślę, że jest to jak najbardziej y, dobra opcja, że, że, żeby się wypalało. Na Żwirki, nie, na Rybnickiej też jest takie przejście i, i, i naprawdę tam przy szkole to jest super rozwiązanie i wieczorem, i rano, bo jak ktoś ma na siódmą, to też jest ciemno, nie? W zimę czy, czy...
Jasne, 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 jasne. Um, czy, czy masz jeszcze jakiegoś asa w rękawie?
Myślę, że jednym z bardziej kluczowych i takich, co dotyka wychowawców i, i, i różnych opiekunów, N G O sów szczególnie, i mówię to z, z autopsji, brak wsparcia finansowego i psychologicznego dla takich osób.
Mhm.
Wiadomo, jest to wolontariat, mamy pod, pod sobą dzieciaki, którymi się zajmujemy. No mówię to jako, jako instruktor, który wiele lat jakby brał dzieciaki na obozy, brał na nie odpowiedzialność, zajmował się, przygotował zajęcia i jeszcze bardzo często płacił za to.
Mhm.
Ja jadąc jako opiekun, jako organizator płaciłem za wyjazd. Wolontariat wolontariatem, <laughs> ale tu mam taki właśnie, że, że chciałbym, chciałbym jednak pomóc, docenić tych, co się angażują.
Mhm. Mhm.
No i oprócz finansowego to psychologiczne, które jest bardzo ważne. Powiem na przykładzie harcerstwa. No jesteśmy, nie mówię, że drugim rodzicem, ale tak samo wychowujemy te dzieciaki, spędzamy masę czasu i mamy taki problem, że rodzic, ale kim ty jesteś w ogóle? Kim ty jesteś, że ten... I to dziecko, znaczy ten, ten opiekun się jakby demotywuje, załamuje, wypala.
Mhm.
Nie wie po prostu, jak rozmawiać też z osobą.
Mhm.
Takie szkolenia, y, rozmowy z psychologiem, czy, czy jakieś inne, inne formy właśnie takiego doszkalania, czy, czy no, rozumiem, o co chodzi.
Mhm, mhm. Czyli rozumiem, że jakaś taka pula godzinowa do wykorzystania dla konkretnego stowarzyszenia, konkretnej fundacji, tak?
Jak najbardziej. Jak możemy to wymieszać? Na przykład dwie, trzy na raz, yy, no bo fundacja fundacji jest podobnie, nie?
To też, przepraszam, przepraszam, że ci przerwę, to też wydaje mi się, że wchodzi już trochę taki szczebelek wyżej, bo to jakby nie patrzeć, czy jeżeli by miała to być współpraca ze szpitalem powiatowym, to to już jest jakby zadaniem powiatu.
Tak, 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 ale są możliwe dofinansowania na, na wsparcie.
Mhm.
Zdobyć granty i, i jakby zrobić akcję dla, dla stowarzyszeń czy, czy, czy fundacji w Mikołowie, która wesprze, wesprze właśnie osoby, które się angażują i dają z siebie wszystko.
Jasne, rozumiem. No to teraz taki konkret. E, jakieś pierwsze działanie po objęciu stanowiska radnego?
Myślę, że zacząłbym od bezpieczeństwa na drogach, w drugiej kolejności wolontariusze, no i następnie kultura i sport. Jest to ważne, nie tylko dla rozrywki i zabawy, to przyciąga ludzi. A jak ludzie przychodzą, <laughs> to są pieniądze, a jak pieniądze są, to są podatki.
Pewnie.
Więc dla dobra Mikołowa zorganizowanie wydarzenia, które przyciągnie ludzi ze Śląska. No mamy przykład, wiem, że to jest inna skala, w Zabrze, Wiatrak, gdzie ludzie z całego Śląska przyjeżdżają. Sam jeżdżę po koncertach i do Częstochowy, i do Bielska. No, jak ja jeżdżę tam, to ktoś przyjedzie tu.
Pewnie.
Tylko musi być to coś ciekawego. Yy, oczywiście nie umniejszam wydarzeniu, które się dzieje.
Mhm.
Naprawdę nie umniejszam, bo się dużo dzieje i z roku na rok jest tego coraz więcej. Ale na przykład teraz Dni, Mikoła, Dni Muzyki zaczynają i jakby z moich znajomych nie wiem, czy ktoś skorzysta.
Mhm. Nie będę korzystał na pewno.
No, no, <laughs> no widzisz, no ale tak, żeby przyciągnąć ludzi,
<laughs> Mhm.
jak na przykład Mikołów był, tak?
Mhm. Tak.
Wystąpił yy, Kaliber bodajże i to przyjechali ludzie z całego Śląska wtedy.
Mhm. Pewnie. Znaczy muzyka klasyczna też wydaje mi się rządzi się własnymi prawami, bo to też jest całkowicie no, inny kaliber niż, niż to, co było na Mikołowie. Um, wydaje mi się, że oba te wydarzenia są ważne i oba też przyciągają um, różne społeczności, czy też seniorów, czy też osoby młodsze właśnie a propos Mikołowa. Um, można rzeczywiście pomyśleć nad tym, jak to wymieszać, czy może ktoś symfonicznie mógł przyjechać.
Jest, jest na pewno temat otwarty i, i do wykorzystania i, i rozszerzenia tej, tej, tego pomysłu.
Dobrze, Łukaszu, to teraz chciałbym, żebyś powiedział kilka słów do twoich wyborców, jeżeli masz oczywiście.
Jasne. No to z mojej strony chciałbym zaprosić do udziału w wyborach, niekoniecznie do, do głosowania na mnie. Uważam, że jest to nasz nawet nie tyle obowiązek, co prawo i powinniśmy z niego skorzystać. A jeżeli popieracie moje, moje pomysły, chcielibyście, żebym się zaangażował w, w, w życie Mikołowa od tej strony radnego, zagłosuj na mnie. Lista O K S-u, okręg drugi, miejsce na liście numer osiem, Łukasz Hirsa. Dzięki.
I ja mam jeszcze jedno pytanie dla ciebie, takie szybciutkie. Ananas na pizzy, tak czy nie?
Zależy, zależy. <laughs> I tak, i nie. Nie stawiajmy sobie murów, ale, ale zjem. Jak jest, to zjem, ale nie zamówię. O, może tak.
Okej, jasne. Dzięki wielkie ci za rozmowę.
Dzięki.